Na początku filmu chcę pozdrowić taką osobę, która nazywa się Hej, jestem Niczka 125. Pozdrawiam cię bardzo. Zostawcie łapeczkę w górę, suba pod tym kanałem i napiszcie w komentarzach 3 imiona dla świeżaczków, bo jak widzicie, mam VIPa. No. Nie tylko ja jestem VIP-em, mam jeszcze znajomych, ale no. Skąd to jest taką grzywkę? <laughs> Jak widzieliście, miałam 10 level, później 11. Ale jak już sobie kupiłam VIP-a, miałam jeszcze tak, 11. Zrobiłem boostera, myślałam, że będę miała 12. Ale jak widzicie, to już się podniosło do 15. Tak się ucieszyłam, że ja doścignęła moją przyjaciółkę Wiktorię. Tak, możecie ją wpisać, ma też kanał Wiktoria, tu macie. Wiktoria 11393. Ja nie kłamię. Jak widzicie, to też ma VIPa, ale nie na rok, bardzo mi przykro, ale jak widzicie, doścignęłam ją w jeden dzień. Dajcie dripato, dam uni. To też dripato. Chyba dripka, albo nie wiem. Sama już tu nie wiem, co ona tam pisze. <laughs> Jej kanał to jest Wiktoria Gemes, Wiktoria Gemes. Pozdrawiam cię. No. Na dzisiejszym jeszcze odcinku chciałabym pozdrowić Różowy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Pozdrawiam cię, a jej kanał to Nata TV. Bardzo cię pozdrawiam. Nagrywam odcyny. Nagrywam odcinek. No, nagrywamy. Co tu robić na tym BSP? Jakie BSP? MSP. <laughs> Jak widzicie, kupiłam se, a dripa dostałam. Możecie się nawet uwierzyć, bo naprawdę go dostałam. Tu jak wejdę sobie na profil i wam pokażę. Proszę pozdrowić, prezencie, o, jestem chora. Pozdrawiam i lubię za włoski. I no, ktoś ci dał. Otrzymane. Widzicie, ale tu jest drip. Bardzo cię pozdrawiam od tej osoby, co mi dała dripa. No.
Zostawcie tą łapeczkę w górę. Dobra. <laughs> Tutaj chyba kawiarnię sobie wejdziemy, bo jest, widzę, że kawiarnia jest bardzo sławna, nie słaba. Co ja gadam? Właśnie, mam tyle diaksów. To gdzie? Chyba wiecie, co mi myśli. Poczekajcie. No to ludzie, hejka, mam pytanie. Coś. Ojej, Sara. Poczekajcie. Diamond Rider. Poczekaj.
But a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She rip your shirt within a second. You'll be coming back, back for second.
Impreza! <laughs>
With your play, you just can't help it. No, no, you play along, let her lead you on. You be saying no, no, then saying yes, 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 'cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, my, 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 mind. She's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, my, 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 mind. Got kinda crazy, she's poison but tasty.
Impreza!
People say run, don't walk away.
Oj, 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 nie, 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 nie.
She's sweet but a psycho, a little bit psycho.
Impreza jest, a ty mi tutaj psujesz wszystko.
At night she's screaming, my, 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 mind.
Bad.
So someone said, don't drink her potions.
Da. Impreza, tańczyć, zbierać monety.
Kiss your neck with no emotion.
Co to za twarz mi się zrobiła?
She's me, you know you love it.
O, spoko.
She tastes so sweet, don't sugarcoat it, no, no. You play along, let her lead you on. You be saying no, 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 then saying yes, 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 'cause you're messing with your head.
Jest, jest.
She's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, my, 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 mind.
Nie umiem śpiewać.
Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, my, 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 mind. Got a cop gun kinda crazy. She's poison but tasty. People say run, don't walk away. 'Cause she's sweet but a psycho.
No, zrobione, uczęśliwa.